Cześć, witam Was w dzisiejszym filmie. Witam Was dzisiaj w wersji kapturka. <laughs> Idę do sklepu, ale wybrałam się na piechotkę, żeby już mieć odhaczony trening. Cały czas cisnę. Powiem Wam, że dzisiaj jak rano wstałam, to no brzuch wygląda już troszkę lepiej, także jest to całkiem motywujące do dalszego działania. A mam taki kapturek z Temu, w sumie go zamówiłam za jakieś chyba, nie wiem, 15-20 zł, coś takiego. O matko, co tutaj się dzieje na tej drodze? Śniegu popadało, jak widzicie. I się porobiły takie zbite kule śniegowe, zamarznięte jeszcze na poboczu, bo tutaj odgarniali. Także normalnie jakby człowiek offroad jakiś robił. No ale nieważne, wróćmy do tematu kapturka. On jest taki trochę dłuższy, bo mi sięga gdzieś tak mniej więcej dotąd. I jest taki polarkowy, o. I generalnie ma tutaj też taką zakładkę, że można sobie zrobić tak o i widać nam tylko oczy. Także jest to całkiem fajne. A jak potrzebujemy tutaj odsłonić facjatę, to spokojnie można sobie go obniżyć i jest całkiem spoko. No i właśnie dzisiaj pierwszy raz go <laughs> założyłam. Będę go testować, ale jak na razie jest całkiem cieplutko w głowę. Jest tak zimno. Jeszcze oddałam samochód do mechanika i zostawiłam moje rękawiczki w samochodzie. Także idę <laughs> z gołymi łapkami, trochę zimno, no ale co poradzić. No a założyłam taką cieplejszą kurtkę z takim kożuszkiem, a ona jest bez kaptura, <laughs> dlatego dzisiaj testing. Ale powiem Wam, że czasami z Temu naprawdę można fajne rzeczy dorwać. Cenowo tanio, a całkiem jest fajne, cieplutkie. No bo to jak polarkowy materiał, to wiecie, zawsze to tak cieplej trochę w łepetynę. Już mi prawa ręka odmarza, którą trzymam telefon. No ale cóż, pójdę może do Action jeszcze. Korci mnie bardzo, żeby zacząć szydełkować.
Także nie wiem, zobaczę, czy tam są jakieś takie zestawy, bo na razie to bym chciała jakieś takie jedno szydełko i jedną jakąś tam włóczkę. Tak, żeby po taniości, wiecie, się zmieścić. Możemy przejść, możemy. A sobie po prostu potestować. Kiedyś babcia mnie uczyła szydełkować. Nawet jakieś kwiatuszki kiedyś robiłam na szydełku, bo taki był zaawansowany poziom już w szkoleniu babci. No, ale już nic nie pamiętam oczywiście. Także musiałam sobie jakieś tutoriale odpalić czy coś takiego, żeby sobie przypomnieć. O, mamy pustą drogę, to akurat sobie przejdziemy. Ale no może akurat fajne by było. A ja lubię takie techniczne bardziej roboty, także może akurat by było spoko. W szczególności, że tam można, jak już później ma się to opanowane wszystko, no to wiecie, jakieś takie bardziej wypaśne kształty robić. Także zobaczymy. Zrobimy szybki przegląd Actiona. Także chowam rękę do kieszeni. Trzymajcie się, do później. Patrzcie, cóż za słońce się zaczyna przebijać. Niesamowite. Ale powiem wam, że tak bardzo <laughs> trzeba iść tutaj krokiem posuwistym, żeby się gdzieś nie wyglebać, że masakra. Znowu jest taki kawałek, to już ciapy bardziej. No ale wcześniej to normalnie jedno wielkie, wielkie lodowisko po prostu na ścieżce. No ale już przeszłam ten najgorszy kawałek. Z Action powiem wam, że nie było jakoś tak nic za dużo ciekawego. Już jest wiosenna kolekcja w sumie. Zaczynają się rzeczy ogrodowe w ogóle, już doniczki, niedoniczki. Ładne talerze były na przykład w formie kwiatuszków. Także już niech się zbliża ta wiosna, bo zimno. <laughs> Zresztą widzicie, jaki mam tutaj w tle zimowy obraz. Nie lubię śniegu, zimno. No ale także się cieszę, że chociaż na te 5 sekund słońce wyszło, zawsze co milej. No a kupiłam w sumie nic ciekawego, bo worki na śmieci, mini wałeczki do malowania i folię taką już z taśmą do oklejania mebli.
Byłam też w Biedrze, ale tylko po naleśniki z serem, warzywa na patelnię i kepucz, także bardzo fascynujące zakupy, ale przynajmniej się przeszłam, także to jest zawsze plus. Łapię jeszcze trochę promieni słoneczka i lecę.